Siemaneczko, wine... E, wineczki. <laughs>
Wineczki. Aaaa, dobre!
Widać, o czym myślę.
<laughs> Ola o winie myśli.
Siemaneczko, wineczki. Nie dobra. Siemaneczko, ziomeczki. Witam Was na naszym kanale. E, dzisiaj przerobimy sobie piosenkę Zabić strach zespołu Lady Pank. Piosenkę wybrał patron Wojtek, także dziękujemy bardzo i właśnie przechodzimy do opracowania. Akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to C-dur, A-moll, E-moll, F-dur, G-dur i D-moll. Utwór podzielimy sobie na dwie części, na motyw zwrotkowy i refrenowy. Najpierw zajmiemy się zwrotką. Zaczynamy ją od akordu C-dur i gramy sobie na biciu trzy razy na dół i raz do góry. Bicie raz na chwycie. Teraz mamy A-moll i E-moll. Następne dwa akordy to F-dur i G-dur i gramy sobie na połówce, czyli dwa razy na dół i raz do góry. Ten motyw, który teraz zagraliśmy, gramy sobie dwa razy i teraz Wam go zagram. Następnie mamy chwyt D-moll i C-dur i gramy sobie na biciu trzy razy na dół i raz do góry. Następny chwyt to G-dur i gramy na całym biciu, czyli trzy razy na dół, dwa razy do góry, na dół, do góry, dwa razy na dół i do góry. Ten motyw, który graliśmy teraz, powtarzamy dwa razy i teraz Wam go zagram. Teraz mamy motyw refrenowy. Zaczynamy sobie refren od akordu F-dur i gramy go na biciu trzy razy na dół i raz do góry i ten akord jest raz. Później od razu przechodzimy do akordu G-dur, na którym mamy dwa uderzenia na dół. Następnie mamy A-moll, na którym gramy trzy razy na dół i raz do góry i F-dur.
Wóz, który czeka już, czarny jest. Z podłogi zmywy kurz, Czarną krew. A ty leżysz sobie jak ścięta burza, bledsza od poduszki, na której śpisz. Ci, którzy mają dość, idą spać. Nie każde prawo ma rano wstać.
Dziękujemy bardzo za oglądanie, mamy nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście wybaczcie nam wszelkie jakieś potyczki wokalne i nie tylko. Nie jesteśmy za bardzo osłuchani, ale piosenka jest w oryginalnej tonacji, więc jakby chciał ktoś sobie zagrać z oryginałem, to oczywiście jest taka możliwość, możecie grać. No i jeżeli ktoś tak samo chciałby wybierać piosenki, które mamy nagrać, to zapraszamy do patronowania. <laughs>
Do naszego Patronite'a, odwiedzimy na Patronite.
Tak, dokładnie, żeby zostać naszymi patronami. No dobrze, no to trzymajcie się! Mua!